Hej, witam was serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, rok 2022 zbliża się do końca i pora na podsumowanie tego roku na kanale i również jeśli chodzi o gry, które się tutaj pojawiły. Ponieważ tegoroczny rok był przełomowy dla kanału, ponieważ oprócz Titan Questa zmieniliśmy się na Tytani Polska i dzięki temu po prostu na kanale pojawiły się inne, podobne gry. Zatem po prostu zaczęliśmy sięgać po inne tytuły gatunku hack and slash i też przy okazji Souls-like'u, ponieważ po prostu jestem ich wielkim fanem. Jeśli chodzi o moje osobiste podsumowanie tego roku, tym zajmiemy się potem, teraz natomiast pora na same tytuły. Ostatnio wypuściłem wam ankietę, w której mieliście za zadanie odpowiedzieć, która gra wam się najbardziej podobała z tych w tym roku. W ankietowanych czterech tytułach zabrakło kilku i na początku pora się nimi zająć. Pierwszą grą, o której sobie dzisiaj powiemy, jest Undecember. W sumie nie spodziewałem się tyle kontrowersji, ile ta gra wywoła, ponieważ tak naprawdę największym jej problemem były mikrotransakcje, które odbiły się szerokim echem po premierze Diablo Immortal. I dlatego dopiero po premierze Undecember tak naprawdę zwróciliśmy uwagę na motyw pay to win w gatunku hack and slash. Uważam, że ta premiera była potrzebna właśnie po to, aby zwrócić uwagę na ten problem. Mimo krytyki pay to win, Undecember był według mnie grą przyjemną i trochę sobie w niego pograliśmy na kanale. Kolejnym, tym razem mniejszym tytułem, o którym sobie dzisiaj powiem, jest Achilles Legends Untold. Nie możemy tej gry porównywać do innych tytułów z tej listy, ponieważ po prostu jest to gra z mniejszym budżetem i nawet nie jest dokończona, ponieważ była w Early Accessie. Jako ciekawostka w czasie roku, myślę, naprawdę fajna. Przejdźmy zatem do ankiety, a pierwsza pozycja naprawdę budzi u mnie duże zaskoczenie, ponieważ tylko 1% wskazał, że Lost Ark był najlepszą grą tego roku. I szczerze, jestem naprawdę zaskoczony. I mimo że Lost Arka na kanale nie było za dużo, to gra jednak zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Moment premiery i czekania w kolejkach będę wspominał z naprawdę wielkim sentymentem. Pora na kolejne zaskoczenie, ponieważ 6%, czyli więcej osób zagłosowało za Diablo Immortal. Ten tytuł to jedna wielka kontrowersja. Dla niektórych kompletna zbrodnia na Marsę, dla innych myślę ciekawy eksperyment. Mimo absurdalnych systemów pay to play, pay to win zasięgnąłem do tej gry i powiem, że było ciekawie, ale nie na dłuższą metę. Mimo to znam osoby, które zostały na dłużej w Diablo Immortal i bawiły się naprawdę dobrze. No i zostały dwa tytuły, które kompletnie zdominowały naszą listę. I nie dziwię się kompletnie. 1/3 wszystkich głosów zagłosowała za Elden Ringiem. I jest to moim zdaniem świetny tytuł, naprawdę świetny Souls-like i również eksperyment, że Souls-like'i na kanale Tytani Polska również mogą być. Mimo że gry nie udało nam się dokończyć w tym momencie na kanale, to jesteśmy po 10 odcinkach i jest to właśnie dowód, że można również Souls-like'i tutaj grać. Z czego jestem naprawdę, naprawdę zadowolony I o tym sobie powiemy również w kolejnej części tego materiału. Elden nie jest grą idealną, ale według mnie w pełni zasłużył na grę roku, ponieważ jednak hype na ten tytuł był niesamowity i w większości tytuł sprostał oczekiwaniom. Ja jako wielki fan Souls-like'ów w grze bawiłem się naprawdę świetnie i myślę, że wam również tytuł się na kanale podobał. Absolutnym liderem i jednym z najważniejszych tytułów tego roku na kanale Tytani Polska jest, uwaga, nic innego jak Grim Dawn. 2/3 głosów w ankiecie zagłosowało właśnie za tym, że jest to najlepsza gra, która się na tym kanale pojawiła oprócz Titan Questa. Mroczny Brat Titana, tak jak on sam, ma wokół siebie naprawdę spore społeczeństwo, dlatego po prostu również jest spora osób, która z tą grą stanie. Sam tytuł również uważam za jeden z najprzyjemniejszych i ogromny odzew pod odcinkami z tej gry również pokazuje, że wy też jesteście za tą grą po prostu. A aktualnie nawet przechodzimy pierwsze DLC do Grim Dawna, Ashes of Malmouth. Nie bez przypadku o Titan Questie nie wspominałem wcześniej. Była i jest to gra najważniejsza, czyli po prostu pień naszej całej społeczności Tytani Polska. Jak będzie w przyszłości, miejmy nadzieję, że będzie to Titan Quest albo Titan Quest 2. W takim razie witam Was w drugim segmencie tego materiału, który będzie już nudny, więc jak ktoś chce, to już może pójść, ok? Teraz sobie po prostu chwilkę pogadamy o tym roku, który był przełomowy, ok? Zacznijmy od tego, gdzie ja jestem. W sensie się naprawdę sporo zmieniło, jeśli chodzi o to, jak to wygląda i dzięki Wam, ok? Wszystko to udało się dzięki Wam i mimo, że kanał nie jest duży na YouTubie, bo to ma 2,5 tysiąca subskrypcji tylko na kanale, to jednak uważam, że mimo tego udało się naprawdę osiągnąć naprawdę wiele. Nowe studio, nowy komputer, nowy sprzęt, wszystko dzięki Wam, także jestem ogromnie wdzięczny, bo gdyby nie Wy, tak wiele bym zmian nie był w stanie przeprowadzić, jeśli chodzi o swoje tworzenie na YouTubie. Ten rok jest również przełomowy, że właśnie zacząłem jeszcze bardziej i w pełni brać na poważnie YouTube jako miejsce zarobku. I nie ukrywajmy, to jest naprawdę ważny aspekt tego wszystkiego, ok? Wiadomo, że to się tworzy dla fanów, to się tworzy dla was, dla przyjemności. Ale nie ukrywając to, ile to się poświęca czasu, wypadałoby coś z tego mieć. I faktycznie również ten rok stał się właśnie przełomowy, że faktycznie coś z tego udało się mieć. I jest dalej i jest szansa, żeby po prostu to się wszystko fajnie rozwijało. I to jest, myślę, bardzo przełomowy rok, ponieważ samym graniem człowiek niestety nie żyje, <laughs> choćby chciał. Dobra, kolejnym segmentem, aspektem jest właśnie to, co się w tym roku działo na samym kanale. I właśnie to była to mieszanka, ok? Kiedyś był tylko Titan Quest i to było takie stałe, niezmienne. Kanał był Titan Quest Polska. Teraz zmienił się na Tytani Polska.
I to była rewolucja, ponieważ dzięki temu, właśnie dzięki tej otwartej nowej nazwie, mogliśmy sięgnąć po nowe tytuły, inne tytuły przede wszystkim. Czyli po prostu cały gatunek hack and slashy, ponieważ nazwa Tytani łączy się po prostu tak ogólnie do gatunku, czy po prostu bohaterów tytanicznych, także myślę, że tytuł dzięki temu jest szeroki i po prostu możemy grać co tylko chcemy, ale bez przesady, ok? Nie ma FPS-ów czy sandboxów, nie, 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 aż tak to nie. Hack and slashe. I faktycznie ten rok był dobry, jeśli chodzi o premiery, ponieważ ich było dużo, czy one były dobre, czy udane, o tym było w poprzednim segmencie materiału. Grunt, że my je nagraliśmy, że się pojawiły na kanale. Mega fajnym aspektem jest to, i to mi sprawia mega przyjemności, i o tym muszę wspomnieć, że jest format Zagrajmy Wy. Format ten jest specyficzny, ponieważ jest bardzo stary jak na YouTube, ok? Dzisiaj już tego się nie nagrywam. Dzisiaj nie ma formatu Zagrajmy Wy, nie ma formatu Let's Play. To jest coś starego na YouTube, to jest coś, co było na YouTubie z 10 lat temu, ale mi to sprawia mega, mega przyjemność. I mimo że na innych materiałach mam kilka razy więcej wyświetleń, to <laughs> wiem, że jest część osób, która stale tę serię, odcinki ogląda z tych serii i to jest mega przyjemne i to jest właśnie jeden z aspektów na przyszły rok. Dalej Zagrajmy wyciągnąć, mieć z tego mega satysfakcję i mieć taką serię stałą, ok? Bo w tym roku był Lost Ark, Undecember, Diablo Immortal. To były gry, które zaczynaliśmy jako pokazówkę, ale potem nie ciągnęliśmy ich dalej. Po pierwsze są za długie, po drugie po prostu bałem się formuły Zagrajmy Wy, ok? To jest formuła, która bardzo obciąża mnie tym, że muszę te gry skończyć, tym, że mimo braknących wyświetleń ja te gry muszę robić. I Grim Dawn pokazał mi, że mogę, ok? Grim Dawn pokazał mi, że nie muszę się bać tego, że po prostu wyświetlenia spadają, ponieważ one nie spadają do zera, one spadają do jakiegoś pułapu i w tym momencie wyrównuję się i wiem, że jesteście tam. I to jest mega, mega ważne. Kolejnym aspektem są Souls-like i w tym przypadku właśnie Elden Ring był grą przełomową, ponieważ on mi pokazał, że hej, kochasz Souls-like'i, lubisz Souls-like'i oprócz Titan Questa, Hack and Slashy, dawaj Souls-like'i na kanale. I Elden był takim przykładem właśnie gry, na którą czekałem bardzo i jestem po prostu wdzięczny tym, że mogłem się z wami tą premierą na kanale podzielić. Nagraliśmy 10 odcinków, kilka poradników, które obejrzało się w tysiącach wyświetleń, co jest w ogóle szokiem dla mnie, że poradniki do Eldena były tak dobrze odebrane. I to był przykład tego, że Soulsy też mogą być na kanale. I to jest kolejny aspekt na przyszłość. Chciałbym, żeby Souls-like'i miały jeszcze większe znaczenie na kanale. Chciałbym po prostu przejść całą trylogię Dark Soulsów, chciałbym przejść Bloodborne'a, chciałbym przejść Sekiro. Wszystko to chciałbym przejść dla was nawet w formule Zagrajmy Wy. Poradniki, buildy, wszystko Soulsów, ok?
Halo, skoro można tworzyć buildy do Titan Questa, Grim Dawna czy czegoś innego, czy do Diablo, to też możemy to tworzyć do Soulsów i to jest w pełni akceptowalne. I to jest po prostu moje marzenie na przyszły rok, żeby tworzyć te materiały, żebyście wy to oglądali i żeby wam się to podobało. Bo ja mam z tego przyjemność, ale też wypadałoby, żebyście wy z tego mieli przyjemność, ponieważ bez tego nie mogę i ja tego tworzyć. Na przyszły rok, jeśli chodzi o gry, które będą, myślę, że tym zajmiemy się w innym odcinku. W odcinku o premierach nadchodzących. Więc nie będę gadał o grach, które były, tylko bardziej wolę podsumować to i przekuć to na przyszłość, jeśli chodzi o to. Ostatnim aspektem, chyba najważniejszym, jest fakt pracochłonności tego wszystkiego. Nie zapominajmy o tym, że streamuję na Tytanach, ok? Nagrywam na Tytanach, streamuję też na Bobiku, nagrywam na Bobiku. To są dwa kanały, ten drugi kanał jest mniejszy, ale tam też jestem ja, są moje starania, jest mój czas w streamach tam na Twitchu. Mam też pracę, mam też studia i wiecie, po prostu ciężko wszystko, <laughs> na wszystko znaleźć czas i po prostu to psychicznie człowieka obciąża i generalnie po prostu były momenty ciężkie w tym roku. Były momenty po prostu, że nadmiar obowiązków, nadmiar wszystkiego przerażał mnie, przeciążał mnie, po prostu wieczorami byłem wrakiem. Więc to nie jest dobry znak, absolutnie. I po prostu potrzebuję resetu. Po prostu potrzebuję jakiejś zmiany w tym, żeby po prostu wiedzieć, że jest dobrze, czuć, że mam tyle czasu, ile chcę na wszystko i też mieć trochę choćby czasu dla siebie <laughs> w tym wszystkim. Więc w tym roku mieliśmy ogromną, ogromną regularność materiałów. Były materiały co 2 dni przez praktycznie cały rok. To jest w ogóle niesamowite, to tak praktycznie jakby mieć daily przez cały rok. Nawet były momenty, że były filmy codziennie. Listopad, grudzień, filmy były praktycznie codziennie. Odchodzimy od tej formuły. Po prostu potrzebuję więcej czasu, więc jak wcześniej w tygodniu były materiały 3-4, to jeden materiał mniej tygodniowo, ok? Żeby po prostu było więcej odstępu między filmami. 2 dni, 3 może dni odstępu, po prostu. Mnie to będzie bardzo bolało, <laughs> bo ja po prostu wkręciłem się tak mocno, że po prostu w mojej głowie był taki aspekt, że jeśli jakiegoś dnia nie czułem, nie wiedziałem, nie było filmu jakiegoś dnia, po prostu czułem się z tym źle, ok? Tak bardzo wkręciłem się w regularność w tym roku, że po prostu to mi za bardzo weszło za skórę i po prostu to będzie ciężkie się odzwyczaić od tego, ale niestety muszę, ponieważ mam jednak inne obowiązki i po prostu chciałbym czuć się dobrze z tym, co robię, więc po prostu wolę mieć trochę więcej czasu na to wszystko.
To jest mega ważne, więc to nie jest tak, że jestem leniwy i mi się nie chce nagrywać. Ja po prostu muszę to zrobić dla swojego dobra i po prostu muszę się odzwyczaić od tego, że nie ma tego dnia filmu, muszę to wciskać, muszę się odzwyczaić od tego odruchu. To był bardzo zły odruch i po prostu końcówka roku mnie zjechała mentalnie i nie widzieliście tego po mnie kompletnie, bo nie ma po co o tym mówić w ciągu czasu, ale podsumowując, po prostu widziałem, że byłem mocno, mocno przeciążony. Więc to zmienię w przyszłym roku. Okej. <laughs> W takim razie to będzie tyle w tym materiale. Wiem, że segment o grach był krótszy, segment o gadaniu był dłuższy. Zawsze lubię się rozgadywać, wiecie o tym. Dzięki za ten rok, moi drodzy, był najlepszy, był przełomowy. Zmieniło się wszystko wokół niego i po prostu na przyszły rok musimy się do niego dostosować, do przyszłego roku z tym wszystkim. Także dzięki za wszystko. Co do przyszłego roku, myślę, że zrobimy sobie oddzielny materiał. A ja wam dziękuję za 2022 rok. Był naprawdę przełomowy i był najlepszy na moim YouTubie. Trzymajcie się.